Rafał ma przyjaciół, to gorący doping, proszę, bo nie słyszę! Odwrotnie! Potrzebuję teraz! Raz! Dwa!
Rafał! Rafał!
Cztery! Łatwo idzie. 5! 6! 7!
Rafał, czas! Rafał, czas!
8! 9!
Nie forsuj się! Po 20 odpocznij!
11! 12! 13! Jest 14!
Rafał! Rafał! Rafał!
15!
Dawaj! Rafał!
Czy będzie 17? Jest zaliczone. Zbliżamy się 18, zbliżamy się do 20. 19 mamy. Jest 20.
Rafał! Rafał, masz czas!
Jeszcze 980 i mamy 1000. Czy będzie 21? Pomagamy. Głośny doping powinien teraz być.
Rafał! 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 Rafał!
Jest 21. 22. 23. 24.
Spokojnie, Rafał! Masz czas! Jest czas! Spokojnie!
Czy będzie 25?
Dobra, jedziemy!
Jest 25. 26. 27.
Dobrze jest! Rafał!
28.
Rafał, spokojnie! Masz czas!
29.
Jeszcze 3 minuty!
30. Czy będzie 31? Jak pomożecie? Jest!
Rafał! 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 Rafał!
Jesteśmy z tobą!
Rafał, dasz radę!
33.
Rafał, jeszcze 10!
34. Będzie!
Spokojnie, Rafał!
35. Jest!
Jedziemy! Jedziemy!
Jedzie po pierwsze miejsce, po
Jedziemy, Rafał! Dajesz! Rafał, dajesz! Dawaj!
Jest 36. Dobrze mówię, Artur? Panie Artur? 37.
38!
Dajesz, dajesz, Rafał!
39.
39!
Rafał, dajesz!
40.
40!
Jeszcze jedno podniesienie.
Jest zwycięzca już!
Jest złoto!
Czas! Rafał, czas!
1!
Dajesz, dajesz! Rafał, czasu nie ma! Dajesz! Dajesz! Rafał, dajesz! Dajesz! Jeszcze raz! Rafał!
Panie i panowie, tak wygląda zwycięstwo.